Hej, teraz czas na produkty pudrowe do twarzy. Od czego by zacząć? Może od tego, co jest najdalej. Wezmę sobie koszyk i po prostu będę do niego wrzucać to, co już, o czym mówiłam. Zacznijmy od tego, co jest najdalej, czyli od Cocoa Contour od Too Faced. Powiem Wam, że uwielbiam te produkty, są idealne, pięknie pachną. Nie można sobie nimi zrobić krzywdy, co prawda mają swoją cenę, ale uważam, że warto, ale rzadko je używam, bo mi <laughs> szkoda. Beach Cruiser, nim też ciężko sobie zrobić krzywdę, tylko trzeba trafić z odpowiednim kolorem. Ten kolor jest tak idealnie dobrany, to jest jak dla mnie, to jest dwójeczka. Powiem Wam dlaczego, bo nim nie potrzebuję ani przyciemniać, ani już później ocieplać konturu. Jest w tak idealnym odcieniu i nie ma tych drobinek, zresztą jak widać. Nie ma drobinek. Zużycie jest niewielkie, bo on jest naprawdę duży, a bronzerów mam jeszcze sporo, także żeby używać wszystkie, to trzeba jednak <laughs> troszeczkę czasu. Lovely puder, to jest ten niebieski, no taki fioletowy bardziej bym powiedziała. Oraz jej pokładałam tak mniej więcej gamowo, nie? W sensie tu mam Bell, tu był Lovely Vibo. Tego ciemniejszego mniej używam, bo do konturów mam innych swoich ulubieńców, na przykład ten, który leży zaraz obok, ale zaraz do niego dojdę. Tu są dwa produkty od Semilaka, tego jeszcze <laughs> nawet nie używałam ani razu. Ten róż uwielbiam, ma tak mocny pigment, ale ma tak piękny kolor. W ogóle nazwa samego różu jest piękna, Candy Rose. Polecam, róż polecam serdecznie. To jest taki kontur bardziej na mokro z Gosha. Co prawda niezbyt sympatycznie pachnie, ale jest naprawdę fajny, fajnie się rozciera, nie robi plam. <laughs> My faworyt chciałam <laughs> powiedzieć. Mój faworyt z Rimmel Stay Matte. Uwielbiam go, jest cudowny i ja mam w odcieniu 001 transparentny. Co prawda wydaje się, jakby był taki żółty, tak jak ten z Bell. Wręcz bym powiedziała, no Bell jest trochę jaśniejszy. Ok. Przechodzimy do Bell. Z Bell mam ten bananowy puder, który uwielbiam używać pod okolice oczu do utrwalania. Ten bronzer, który widać, że jest bardzo intensywnie używany tego lata po opakowaniu.
No i po grawerze, bo jest już wydziobany porządnie. Uwielbiam ten odcień. Tu jest ten puder o zapachu waniliowym z Bell, z Biedroneczki. On jest bardzo rozświetlający, on fajnie wygląda na ramionach, właśnie na skórze ciała. Te przecudowne produkty, puder i bronzer. Polecam Wam serdecznie wakacyjną serię. Nie wiem, czy można już jeszcze ją dostać w Biedronce, ale są tak przecudowne, też nie robią plam. W ogóle produkty z Bell, jeżeli chodzi o bronzery, ja polecam serdecznie. One są za śmieszną cenę, ale naprawdę warto je nabyć. Dwa takie, no w sumie droższe produkty też. Jest Bourjois, ta czekoladka do konturowania, ale no nie zupełnie mi podeszła. Nie wiem, to jest ten odcień 52, podobno jest jeszcze inny odcień. Może jeżeli będzie ten drugi odcień, może się skuszę na ten drugi, a ten pójdzie w świat, nie wiem, bo ten użyłam może ze 4 razy i za każdym razem było to samo. Więc tak, Bahama Mama, bam, widać zużycie, zużycie jest, tak, i on jest cudowny. On jest co prawda ciepły, ale bardzo dobrze się w nim czuję. Tutaj moje ulubieńcy, moi ulubieńcy, 109 i 107. 107 jest taki lżejszy, ale 109 uwielbiam. Dlatego zawsze mam go w zapasie, dlatego o, proszę, denko jest takie zacne już. I widać, że ten jest znacznie ciemniejszy. Widać to, widać. Proszę bardzo. Produkt następny to jest Max Factor. I to będą w sumie ostatnie moje produkty, bo to jest puder transparentny na mokro konturowanie, które używam tylko latem i już na jesień nie. I to też również będę używała tylko latem, bo to jest bronzer z drobinkami z poświatą złotą na twarzy, więc on raczej na lato. Tak wyglądają moje produkty pudrowe. Trzymajcie się ciepło. Pa!